Słuchajcie, słyszałem, teraz pytanie, gdzie on faktycznie się znajduje? Nie, czekaj, spadła na mnie piłka! On rzucił na mnie piłkę! On jest za... Dobra, słuchajcie, wiem, gdzie on jest, lecimy do niego! Szybko, szybko, słuchajcie, on tutaj gdzieś jest. Musi być na balkonie, musi mi z góry zrzucić. Dobra, są otwarte drzwi. Typie! Znalazłem cię? Nie, nie! No co, stary, co ty robisz? Hej, siemaneczko, z tej strony Abra i dzisiaj zagramy sobie w chowanego w wielkim domu. Razem ze mną jest dzisiaj Maciek, siemaneczko, leczko, yo!
Yo, siemano!
I to właśnie z nim dzisiaj zagram w chowanego. Aktualnie znajdujemy się w ogrodzie i jak sami widzicie, naprawdę jest tutaj bardzo dużo terenu, bardzo dużo miejscówek, gdzie można się schować, ale słuchajcie, jest tutaj z nami też dom. Halo gościu, jesteś tutaj z nami? I do niego, słuchajcie, zaraz też wejdziemy i będziemy mogli się w nim chować, a potem jeden z nas będzie po prostu drugą osobę szukał. Czy w domu, czy w ogrodzie, terenu jest naprawdę bardzo sporo. Sam dom ma ponad czterysta metrów kwadratowych, a razem z działką ponad dwa tysiące, więc sami możecie sobie pomyśleć, ile tutaj musi być różnych kryjówek. Ja już tutaj widzę pierwszą kryjówkę. Gościu, patrz, ja idę tutaj za kanapę. Halo, przecież mnie nie widzisz. Wobec tego, jak sami widzicie, naprawdę tutaj będzie dzisiaj hardkorowo. Miejsca jest niesamowicie dużo. Panie, możesz się tutaj schować? Możesz sobie iść do garażu, możesz na górę? W sumie wszędzie możesz się schować. Jakbyś się oparł, to nawet byś pod to wszedł. Będzie naprawdę ekstremalnie. Ty, gościu, wracaj, wracaj, wracaj tu. Mamy dzisiaj dwa telefony. Jeden będę miał ja, drugi będzie miał Maciek. Zagram sobie w kamień, papier, nożyce do jednego i ten, kto wygra, będzie się chował. No bo chyba chowanie się w tej grze jest fajniejsze, nie? To będzie naprawdę bardzo fajne, kiedy jedną kamerę będzie miała osoba szukająca, a drugą chowająca. I takich odcinków na tym kanale już było kilka i na pewno sami ogarniacie, że my naprawdę w to dobrze gramy. Uciekamy przed sobą, trolujemy się, więc może być naprawdę grubo. Stary, jeśli ktoś wejdzie na ten balkon, czy choćby na ten dach, no to, o, to będzie jakaś masakra. Jak ja mam cię koleś znaleźć, jeśli ty na przykład wejdziesz na to drzewo? A na to drzewo też raz było wchodzone. Nie no serio, nie mam pojęcia, co zrobię, jeśli Maciek wejdzie na ten balkon. Przecież ja w dziesięć minut nie zdążę przeszukać wszystkiego. A jak na dach wejdziesz? Nie no, proszę cię, nie rób. Nie, stary, naprawdę nie rób tego. Z tego miejsca będziemy startować. Osoba szukająca liczy do trzydziestu i potem właśnie zaczyna szukać. Ma dziesięć minut na znalezienie przeciwnika. dziesięć minut to może być naprawdę bardzo mało czasu. Dobra, gościu, gramy. trzy, cztery. O nie no.
O tak! Nice!
Dlaczego? Ej, ale stary, ja nie chcę szukać, ja chcę się chować.
Uhu. Ja właśnie też chcę się chować, więc super, że akurat wybrałem papier. E, Papier zawsze wygrywa.
Dobra, bierz tę kamerę, idź się chować, ja liczę do trzydziestu i lecimy z tematem. Ale zanim to, pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. Jeśli jesteście nowi, to właśnie klikajcie w ten czerwony guzik, sprawdźcie, żeby był szary. I pamiętajcie także o dzwoneczku, żeby po prostu nic was nie ominęło, bo szalone filmy są tutaj trzy razy w tygodniu i po prostu warto subskrybować, warto dołączyć do naszej elity. Nie, bo teraz naprawdę będą takie grube filmy na tym kanale, że gościu, ho, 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 tu do nas. dziesięć tysięcy łapek gwarantuje kolejny taki film, więc już teraz zostawiajcie lajkacza na dole, żeby po prostu był kolejny odcinek schowanego. Może jeszcze bardziej w hardkorowej wersji. Obserwujcie także nasze Instagramy abra i ty i Maciek Podłoga Zdunikowski. Masz je wszystkie w opisie. Tam na Instagram jesteś ze wszystkim szybciej, na bieżąco, tam są po prostu fajne fotki, jest z nami jakiś kontakt, więc po prostu warto obserwować, żeby być dobrą mordeczką. A teraz, ziomek, jak jesteś gotowy, to lecimy z tematem.
Jestem gotowy, możemy grać!
Liczę do trzydziestu, ty się chowasz, Masz dom, masz ogród do dyspozycji, tylko proszę, nie wchodź na dach. Nie, serio nie wchodź.
Zobaczymy, może mi się uda.
Lecimy! Wobec tego ja zaczynam odliczanie. Raz, dwa, trzy, tak, cztery.
To już mam uciekać? Dobra, ziomeczki, słuchajcie, jak widzicie, ja mam drugą kamerę, będziecie wszystko elegancko widzieć. Abra zaczął odliczać, dlatego naprawdę nie jest kolorowo.
Biegnie w tamtą stronę, mogę oszukiwać. Siedem, osiem, dziewięć,
Słuchajcie, ja mam taki pomysł, że na pewno schowamy się gdzieś w domu, bo on na bank będzie najpierw sprawdzał ogród, ale tam były otwarte drzwi tuż przy nim, a drugie są dokładnie po drugiej stronie, więc chwila, może drzwi są otwarte. Polecimy sobie tędy.
piętnaście, szesnaście, siedemnaście,
O tak, są otwarte drzwi, nice. Teraz muszę być mega cicho, bo on jest naprawdę blisko. Patrzcie, co się tutaj dzieje.
dwadzieścia jeden,
On jest tam, ja go nawet słyszę.
trzy. Powiem wam, słuchajcie, że tutaj Maćka nie ma i tutaj też nie. Wiem, że nie powinienem podglądać, ale słuchajcie, już tak zaczęliśmy, że po prostu musiałem na to patrzeć, więc Maciek chyba jest w domu. Ty, teraz to ja się zgubiłem w liczeniu. Dobra, trzydzieści szukam!
On już szuka, nie wiem, czy wy go słyszycie, ale powiedział, że trzydzieści i szuka.
Wobec tego poszukiwania zaczynamy od domu, wbijamy się tutaj do środka. W sumie to bym to zjadł, ale to nie teraz, nie ma czasu.
Na razie zostaniemy sobie gościu tutaj. Piesek przyszedł do nas. O nie, on mnie zdradzi.
Tu, słuchajcie, jest nasz pies i on może nam dużo pomóc, dlatego że piesek może śledzić Maćka. Chyba nie, nie będzie go śledził. Dobra, zaczynamy od salonu. I teraz tak, sprawdzamy najbardziej oczywistą miejscówkę, którą... Jest kanapa, nie tym razem... Nie. Gościu, nie jesteś tu. Nie, nie, nie. Kurczę. Faktycznie go nie ma. Salon oblukaliśmy, teraz wejdziemy sobie tutaj, tu jest pies. Nie no, pies już nam powiedział, że tutaj nikogo nie ma, więc elo. Idziemy tutaj do, nie wiem, spiżarni? Chyba to się nazywa spiżarnia. Cyk, tu jest Maciek, halo, o!
Jak on mnie nie zauważył, on tu nie wszedł.
No nie ma go. No nie ma go.
Abra mnie uratowała, piesek mnie uratował, patrzcie, a!
No to trochę lipa, bo tutaj jeszcze jestem w kuchni, w jadalni, tutaj go pod stołem nie ma, no czekajcie, sprawdzamy, nie ma go pod stołem. No nie jest dobrze, ewidentnie nie jest dobrze.
On jest w kuchni, nie mam pojęcia co, jak on mnie nie, nie, nie zauważył, nie mam... Ło!
Polecimy sobie teraz tutaj. Najpierw sprawdzimy oczywiście dół domu, a potem możemy polecieć na górę i ewentualnie do ogrodu.
Ja tutaj nie zostanę ani chwili dłużej, ja uciekam do ogrodu.
Tutaj go też nie widzę. Tutaj się chyba nie schował, ewidentnie. W tamtych szafkach nawet by się nie zmieścił.
Słuchajcie, że my uciekamy szybko, szybko! Wow, co to było? Patrzcie, pies za mną biegnie, on mnie zdradza. Abra, co ty robisz?
Tutaj wbijemy się do łazienki, ale nie słyszałem, żeby on zamykał jakieś drzwi i to jest trochę podejrzane. To jest raczej podejrzane, dlatego że on bardzo po cichu się chował i będzie mi ciężko go znaleźć.
Muszę sobie ewidentnie znaleźć lepszą miejscówkę, bo już byłem naprawdę centymetr, jak nie milimetr od znalezienia mnie. Gościu, jak ja sobie teraz tutaj chodzę po ogrodzie, no to mnie widać całkiem nieźle, dlatego musimy lecieć dalej.
No i słuchajcie, tutaj mamy stertę kartonów. Ewidentnie Maciek mógłby się tutaj schować, ale nie mam pojęcia, czy udałoby mu się w tak krótkim czasie tutaj wejść. Serio, on by się tutaj nie zmieścił tak szybko. Może do tego kartonu, ale do trzydziestu sekund.
Zobaczymy, co w domu, co robi Abra znowu.
Więc wbijamy sobie teraz szybko do garażu Garaż jest pusty, dlatego tutaj może być łatwo go znaleźć.
Ziomeczki, schowałem się w salonie za kanapą. Jest cały czas za mną chodzi. A Abra poszedł do garażu. Dlatego myślę, że już tutaj do salonu nie wróci, a my będziemy go sobie tutaj zza kanapy oglądać. Co wy na to?
Przy rowerach go nie ma. Tutaj za mało miejsca, żeby się schować. Ewentualnie tutaj.
Łe, nawet mam lepszy pomysł. Patrzcie, podejdziemy sobie bliżej niego.
Nie, tutaj też go nie ma. A co jeśli jest w kotłowni? Pyk, pyk, hu! No i dobra, tutaj jest tyle kryjówek, że naprawdę on może tutaj ewidentnie być.
Wydaje mi się, że on już był w kuchni, bo wszedł tymi drzwiami, dlatego on już do kuchni nie powinien wchodzić.
Raz, tutaj go nie ma, za piecem też by go nie było, tam w ogóle można się poparzyć, tam jest chyba gorąco czy coś takiego, nie? Z kolei tutaj gdzieś, ej, naprawdę, jeśli on się tutaj schował, to jest mistrzem chowanego, no w te opony raczej by nie wszedł, przynajmniej tak mi się wydaje.
Na końcu tego korytarza jest Abra, teraz właśnie piesek do niego idzie. O, stary!
O, piesek do nas przyszedł. I teraz pytanie, czy piesek tutaj przyszedł, bo jest tutaj Maciek?
Odbijałem się w lodówce, jak to się stało, że on mnie tam w gabinecie nie zauważył. Naprawdę nie mam pojęcia, to był fart życia.
Czy po prostu on nas znowu zmyla, bo to też jest możliwe, no. Idziemy dalej. Ewidentnie na dole go nie ma, chyba że zostało nam ostatnie pomieszczenie, którym jest garderoba.
Słuchajcie, ja wracam do salonu, bo on tutaj na pewno nie wyjdzie, on jest w garderobie, dlatego muszę mega uważać.
Jestem bardzo ciekaw, czy on tutaj się znajduje. Halo, halo, tu są rzutki. Możemy sobie zagrać w rzutki, panie. Ostatnio sobie nagrywaliśmy odcinek, było bardzo fajnie. E, w sumie to nie mamy czasu na to, halo.
On się znajduje tam po prawej i ja wpadłem na taki pomysł, że patrzcie, tu jest zabawka Abry, która wydaje mega głośny dźwięk, ona tak piszczy, dlatego ja bym chciał go strollować, co wy na to?
Czy ty tutaj jesteś? Tutaj na górze raczej go nie ma. Ewentualnie tutaj na dole, ale też go nie za bardzo widać. Więc teraz okej, wychodzimy. Oczywiście zamykamy za sobą wszystkie drzwi, bo jeśli by były drzwi otwarte, no to Maciek może sobie lajtowo cały czas przez to przechodzić. O, ej, ty, słyszę piszczałkę. Słyszę piszczałkę tutaj. Ale, ale jak to? Czekaj. Gdzieś właśnie tutaj słyszałem dźwięk tej piszczałki.
Ziomeczki, co tam się stało? Wow!
Tylko on mógłby ją nacisnąć, bo ewidentnie nie ma wiatru, drzwi nie przygniotły tej piszczałki, chyba. Czasem używamy tej piłki, żeby właśnie stopowała drzwi, ale no nie teraz, teraz nie ma takiego wiatru.
Słuchajcie, jestem teraz w ogrodzie, strollowałem Abrę tą piszczącą piłką. Nie mam pojęcia, jak on mnie nie zauważył, naprawdę był pół metra ode mnie. Wiecie, jak ja się zestresowałem?
Wobec tego gdzieś tutaj musi być Maciek, ale jak sami widzicie, on nie zdążyłby uciec przede mną.
Wow, jest masakra, naprawdę jest hardkorowo, dlatego lecimy teraz z powrotem do domu zobaczyć, gdzie on jest.
Ja tutaj bardzo szybko przybiegłem, więc on nie miałby czasu na to, żeby uciec, dlatego musi być gdzieś tutaj bardzo blisko. Znowu, znowu przeszukujemy jadalnię i tak w nieskończoność ja mogę chodzić, a go tutaj cały czas nie ma, serio, go cały czas nie ma. Nawet mogę sobie w lustro spojrzeć i dalej go nie ma. No słuchajcie, nie mam już pojęcia, gdzie go szukać. Możemy wejść albo na górę, Albo do ogrodu. Wydaje mi się, że szybciutko przelecimy cały ogród i najwyżej pójdziemy na górę do domu. Powoli mija mój czas na znalezienie Maćka, więc naprawdę musimy się spieszyć. Teraz szybciutko wbijamy sobie tutaj do ogrodu i robimy obchód. Tu nas nie było i jestem ciekaw, czy faktycznie on mógł się tutaj skampić.
On jest ślepy, przysięgam wam, przysięgam wam, on jest ślepy. To jest nierealne, żeby mnie nie zobaczyć. Ile razy już był blisko?
Tutaj go nie ma, tutaj go nie ma. Ej, naprawdę, teraz robimy takiego speedruna na szybkości, musimy tutaj polecieć. Cyk, cyk, cyk.
Posłuchajcie, dobra, jest w tamtą stronę, ja mam mega pomysł, będziemy go śledzić i nawet weźmiemy piłkę, to jest zabawka Abry, weźmiemy piłkę. O nie, gdzie on tu jest?
Ty, bo jak wpadnę do fontanny, to może być bardzo nieprzyjemnie. Jesteśmy teraz trochę wyżej i to może mi dać przewagę nad znalezieniem Maćka.
Widać go doskonale. On mnie na pewno teraz nie widzi przez ten materiał.
Na balkonie go nie widzę, ewidentnie go nie widzę, tutaj na drzewie też nie.
Siemano, gościu! A, mam dla ciebie piłeczkę przygotowaną, będziemy zaraz trollować.
Więc lecimy na szybkości, naprawdę nie ma dużo czasu, mam ewidentnie za mało go, naprawdę za mało jest czasu, żebym
Wyjdziemy sobie tędy, tymi samymi drzwiami, którymi on wychodził.
tutaj znalazł Maćka, chyba że on jest gdzieś tutaj. Tutaj są samochody, jakby się skampił gdzieś właśnie w tych okolicach. Tak, wiecie co, obejdę, bo on może tutaj, wiecie, tak po prostu mnie trollować, ale go nie widzę.
I zaraz rzucimy w niego piłką. Tylko naprawdę muszę uważać, to nie są żarty.
Tutaj raz też się skampił, czy ja już nie pamiętam, ale ktoś z nas tutaj wszedł właśnie. Za tą choinką tutaj w tym rogu go nie ma. Dobra, lecimy dalej, naprawdę jest bardzo mało czasu. Obchodzimy drugi samochód, czy on tutaj jest? Tutaj go nie ma. Tutaj też go nie ma. Ej, no naprawdę jest lipa. Tutaj w tym drewnie raczej by się nie schował, no bo patrzcie, to jest otwarta przestrzeń, on by nie miał jak się zmieścić. No panie, metr osiemdziesiąt chłop i by w to wszedł, no nie ma opcji. Ale ej, zapomniałem jeszcze, słuchajcie, o śmietniku. Właśnie, bo raz tutaj ktoś się schował. Nie pamiętam, czy Sebastian, czy może Mateusz, czy ja się tutaj schowałem, ale ktoś z nas kiedyś, słuchajcie, w tym śmietniku tutaj się skrył.
Słuchajcie, mam piłkę, ale y, na razie musimy go wywabić. Biorę kamyk i tutaj go y, rzucę, żeby on to y, po prostu przyszedł.
Nie, nie, nie. Co, co? Ej, kamyczek, ej, tam jakiś kamyczek był, dobra, dobra, dobra. Gdzieś tutaj jest, słuchajcie, Maciek. Chyba że to był jakiś ptak, ale wątpię, żeby ptak rzucił kamyczkiem. Czy to jest to? Czy to jest ten kamyk? Słuchajcie, musimy usłyszeć go. Nie, to raczej nie byłoby to. To musiałoby być coś bardziej solidnego, ale ja to słyszałem gdzieś tutaj. Teraz mam problem, bo nie wiem, czy faktycznie to był Maciek i rzucił jakiś kamyczek, czy to mógł nie, czy to mogła być jakaś gałąź z drzewa, no ale kurczę, to by było za głośne. Nie, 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 to musiał być, to musiał być Maciek, to musiał być jakiś troll ze strony Maćka.
Szybko, uciekamy, szybko, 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 bo on mnie znajdzie tutaj. Ten troll to naprawdę był spontaniczna decyzja.
No i teraz pytanie, gdzie on jest? Halo, typie, jesteś tutaj? Ziomek! Teraz jeszcze strasznie świeci słońce, więc ciężko jest w ogóle patrzeć gdziekolwiek, bo naprawdę mega, mega razi.
Okej, muszę odsapnąć, bo naprawdę teraz się tak zestresowałem, to jest taka adrenalina, jest na maksa kozacko tutaj. Słuchajcie, on jest ślepy, jeszcze nie było takiego odcinka, żeby aż tyle razy mnie z tak bliskiej odległości nie zauważył. To jest...
Ja nie wierzę w ciebie, stary!
Ale dobra, ja się nie poddaję. Tutaj w tych krzakach go nie widzę. Tutaj przy stole go nie ma, pod stołem też nie. Raz się skampił tutaj.
Ale to nie jest koniec trolla. Ja mam dla ciebie przygotowany coś jeszcze. Oj, mam coś przygotowane, dlatego szykuj się, wariacie!
Ale tutaj go dzisiaj nie widzę, więc chyba trochę lepiej przemyślał swoją kryjówkę. Tam ewidentnie go nie widzę. Na balkonie. Ty, właśnie, a co jeśli jest na balkonie?
Dobra, ziomeczki, nie wiem, czy go słyszycie, ale ja go naprawdę dobrze słyszę. Patrzcie, to jest niemożliwe, że on mnie teraz nie widzi. To jest niemożliwe.
Nie, no raczej tam go nie ma. Są zamknięte w ogóle drzwi od rodziców, więc na pewno nie mógł wejść na balkon.
Ej, podpowiedział mi coś. Słuchajcie, idziemy na balkon, bo on jeszcze do domu nie wchodzi. Ja mam tę piłkę i rzucę w niego z balkonu tą piłką. To jest genialny pomysł. Dzięki, Abra.
Miałem przecież szybko obejść ogród, a ja robię to tak wolno, że to jest jakaś masakra.
Słuchajcie, jesteśmy tutaj i naprawdę trzeba uważać, bo na górze bardzo łatwo on mnie może zobaczyć.
Dobra, wchodzimy do domu i szukamy go na górze. Ewidentnie on musi być gdzieś tutaj. Naprawdę, już nie wiem, gdzie go szukać. Ta piłka, słuchajcie, ta piłka mi trochę podpowiedziała, a może właśnie zmyliła. Co jeśli Maciek był na przykład gdzieś tam, rzucił ją tutaj i przez to ja straciłem jakieś pięć minut zabawy.
Ty no, gościu, wracaj tu.
Kolejny raz, słuchajcie, jestem tutaj.
Ziomeczki, wydaje mi się, że on gdzieś poszedł, dlatego muszę głośno krzyknąć, żeby go wywabić.
Naprawdę, no nie mam pojęcia, gdzie mogę go szukać, już tak totalnie. Eluwa! Ej, słyszałem go. Słyszałem go, ej, naprawdę go gdzieś tutaj, słuchajcie, słyszałem. Teraz pytanie, gdzie on faktycznie się znajduje? Nie, czekaj, spadła na mnie piłka! On rzucił na mnie piłkę! Czekaj, nie, on jest za... Dobra, słuchajcie, wiem, gdzie on jest, lecimy do niego.
O nie, on do mnie idzie, a uciekamy!
Ewidentnie do niego lecimy, słuchajcie, on jest na górze, rzucił we, mną, we mnie piłką. Szybko, szybko, słuchajcie, on tutaj gdzieś jest. Musi być na balkonie, musi mi z góry zrzucić. Dobra, są otwarte drzwi, typie! Znalazłem się? Nie, no powiedz, że na dach nie wszedł. Nie, tak serio. Nie, tak serio. Nie! Ale co ty robisz? Co ty ro... Nie! Halo, typie, wygrałem z tobą! Halo, widzę cię, znalazłem cię! Ach. Problemem teraz jest to, że słuchajcie, mimo że go znalazłem, to nie mam jak teraz stąd zejść. Nie, tak mówię wam poważnie, serio, nie mam jak stąd zejść. Słuchajcie, tutaj jest jakieś trzy i pół do czterech metra wysokości. To jest duży dom, tutaj piętro nie ma wysokości dwóch i pół do trzech metrów, tylko trzy i pół do czterech, więc jest trochę wyżej. Sami widzicie, że najniżej to tutaj nie jest. Naprawdę, tutaj nie jest tak nisko, jak mogłoby się wydawać. I mimo że słuchajcie, go znalazłem, no to wytyfy! Halo ty, ej typie!
Nie, nie wygrałeś!
Wygrałem!
Nie, ja się pokazałem! Nie złapałeś mnie, halo!
Musicie mi teraz napisać w komentarzach, co wy byście zrobili, bo ja totalnie nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić. Jesteśmy jakieś pięć siedem minut później i słuchajcie, nawet jak napieram, nie ma po prostu szans, żeby tego otworzyć. Nie, serio, totalnie, no nie ma szans, no patrzcie, no. No nie, naprawdę, nie wiem, jak ja mam to zrobić. Dobra, ja sobie tutaj ładnie usiądę. No i co wam mogę powiedzieć? Mogę sobie tutaj po prostu chillować i czekać, aż Maciek mnie wypuści. Jak widzicie, jest tutaj naprawdę bardzo fajnie, tylko jest jeden mały problem. Tym problemem jest to, że dalej nie mam jak stąd zejść. Ty, gościu, wpuścisz mnie?
Halo! O, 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 o! W końcu po dziesięciu minutach Maciek mnie łaskawie wpuścił. No i teraz dobre pytanie. Jak to rozegrać? Czy ja to przegrałem, czy wygrałem? Bo znalazłem cię. Tylko że ty mnie strollowałeś, więc...
Ale to ja bardziej się tobie pokazałem, niż ty mnie znalazłeś. <laughs>
Dlatego napiszcie w komentarzach, jak myślicie, czy wygrałem ja, czy Maciek w chowanego. Jeśli chcecie rewanż, to dziesięć tysięcy łapek i zrobimy coś jeszcze bardziej hardkorowego. Może wymyślimy jeszcze bardziej ekstremalne zasady. Jeśli jesteście nowi, to pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. Już teraz klikajcie w czerwony guzik, taki jak ta bluza. Sprawdźcie, żeby był szary, dlatego że szalone filmy są na tym kanale aż trzy razy w tygodniu. Każdy poniedziałek, środa oraz piątek o godzinie dziewiętnastej czeka na ciebie taki film, którego po prostu nie chcesz przegapić. Dołącz do naszej elity, dobijamy milion subskrypcji do końca wakacji. Nie no, to będzie ciężkie wyzwanie. Obserwujcie nasze Instagramy, mój to abra yt, Maćka to Maciek Podługa Zdunikowski. Masz je tam na dole w opisie napisane. Obserwuj, bo tam jesteś ze wszystkim na bieżąco, a nawet szybciej niż widzowie YouTube'owi. Tam są jakieś fotki, kontakt z nami, po prostu warto tam być. Dzięki wielkie, trzymajcie się, dobra godzineczka, eleczko i puu!